Witam, tu MsGiantx z tej strony. Pewien forumowicz mnie prosił na PW, żebym zrobił zdjęcia, pokazał, jak Z obsługuje słuchawki MW600 Sony Ericsson. Więc mówię, nakręcę mały filmik, tak żeby się podzielić wrażeniami. Będzie nam potrzebna ZK, MW600 i głośniczki bardzo chińskie, Made in China, takie no toporne, ale bardzo ładnie grają i no, jeżeli chodzi o akurat o granie, to tak, ale bateria jest masakryczna, na stałym napięciu dałem radę. Okej, tak żeby nie marudzić. Pierwsze wrażenia, bardzo fajny telefonik, bardzo fajny monolit. Palcuje się, to fakt, nawet będzie widać to tutaj, ale tak jak widzicie, jak się palcuje, tak teraz widzicie, że się nie palcuje. Bardzo szybko można się tego pozbyć, także to nie widzę, żeby to był jakiś duży ten minus tego modelu. Więc już pokazałem. Właśnie dzisiaj miałem okazję przetestować go na słoneczne dni i dzięki tej opcji w menadżerze, jak trafię, to będzie ok. Bardzo ładnie funkcjonuje w słońcu. Co jeszcze mogę powiedzieć na przykład o ekranie? Ekran to nie jest typowy, przepraszam, tak wtrącę, typowy opis Zetki, to nie o to chodzi, tu chodzi o współdziałanie obydwu urządzeń, a więc Sony Z i MW600 Sony Ericsson. Sony Ericsson MW600, więc zestaw słuchawkowy, który już ma 2 lata, może ciut więcej. Kwestia taka, najpierw może coś powiem na temat oprogramowania. To są właśnie te informacje, że na niektórych wersjach systemu niby nie działa MW600 z plikami, właśnie nie wyświetla plików odtwarzanej muzyki. Więc tak, nie wiem, czy to będzie widać, na dole numer kompilacji 10.1A1434, wersja systemu Android 4.1.2.
Myślę, że dalej to chyba się troszeczkę lepiej widać niż bliżej, bo ja nie mam zoomu. Ok. A autofokusa w kamerze, w laptopie. Teraz tak. Jeszcze coś ciekawa, fajna rzecz. Małe ikonki, które możemy zmieniać w foldery. I tak na przykład na tym pulpicie, co widzicie, mam u góry, tu i tu. Na czterech folderach mam 16 aplikacji, które by nie weszły na ten ekran, biorąc pod uwagę, że jest widget i pogodowy i widget od Walkmana. Nie weszłoby, tak? Więc bardzo fajna opcja, można sobie zagęścić bardzo na jednym ekranie aplikację. Ok, jedziemy. Puszczę coś takiego w miarę znanego. Odtwarzacz. Pobierałem okładki na Walkmana. Z automatu tutaj można wyszukać. No tak średnio na jeża to idzie. Lepiej sobie to samemu otagować z takim fajnym programikiem bezpłatnym Tag Scanner. On bardzo fajnie taguje, później oczywiście zapisujemy to na karcie pamięci razem z okładkami, które też można ściągnąć, nawet niektóre polskie płyty ładnie otaguje. I to nam można chyba 3 czy 4 serwery wybrać do ściągania informacji o plikach. Teraz tak. Chyba każdy to zna. Nie będę puszczał długich utworów, bo nie chcę być posądzony o jakieś prawa autorskie. To jest tylko po to, żeby pokazać, że taki zestaw działa, tak? O, trochę musiałem ściszyć.
Blues has been getting on.
Lana Del Rey, right. Widać.
You can be my full-time baby, I don't break me down. I've been traveling too long.
Też right włączyłem? No, do tyłu tylko. To jest American, tej samej wykonawczyni.
Play house, put my favorite record on. Get down, get your crystal method on your like tartan. Driving around the city, flirting with the girls like you're so pretty.
Pełne współgranie. To jest akurat aplikacja Walkman. Jeżeli chodzi na przykład o filmy, tutaj aplikacja zainstalowana. Nie zawsze jest, zawsze widzi formaty, tak?
You say that I'm messing with your head. Yeah, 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 yeah. All 'cause I was making out with your friend. Yeah, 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 yeah. Love hurts, whether it's right or wrong. Yeah, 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 yeah.
To akurat
I can't stop,
tak samo możemy sobie sterować
'cause I'm having too much fun.
MP, a raczej tym zestawem słuchawkowym, ale już napisało, już napis był umknął, a więc nie widzi stagowanego pliku, jak w ogóle jest stagowany ten plik. Co tu możemy wrzucić jeszcze?
You can break my heart, but you can scratch my name. I'm a boomerang.
Też nie widzi pliku. A teraz Wam pokażę, to jest aplikacja nie Walkmana, tylko aplikacja filmy Sonówki. A teraz zobaczycie plik, o który mi chodzi głównie. Też nie widzi opisu, ale to jest, no nie ma dźwięku, to jest MKV i on nie jest odtwarzany przez aplikację Sony w telefonie, ale ściągając sobie na przykład bez playera albo MKV playera, MX playera, przepraszam, możemy sobie taki utwór spokojnie tworzyć, tak? Ja poszukam tutaj.
Jest tutaj, to był Nicole Scherzinger.
If you touch me there,
Przepraszam Was.
you can start up.
No i tu też widać, jak playery mają ustawione dźwięki.
I don't mind if you take me home, cool me off in the shower. Well, I'ma rip my clothes off, take a leap and slip through the crowd. Yeah, yeah. Dripping down my neck, soaking wet, sink or swim or you drown.
Tutaj
Yeah, let's get a little wet.
dzięki Best Playerowi spokojnie odtwarza muzykę. I raczej muzykę, plik, który nie był widoczny przy aplikacji systemowej, tak? No trochę szkoda, bo to urządzenie tablet Samsunga za pół ceny, nawet więcej niż pół, odtwarza wszystkie formaty i obojętnie co się wrzuci do systemowego odtwarzacza raczej pójdzie. Tutaj niestety mamy problem. Musimy szukać w innych odtwarzaczach. Sony byś mógł się postarać w tym wypadku i naprawdę zrobić wszystkie możliwe odtwarzania danego pliku. Wystarczy przecież jakąś aktualizację, w końcu jedną, jakąś sensowną, a nie milion aktualizacji, które nic nie wnoszą, tak? Nie mówię tu o sofcie, tylko mówię o aplikacjach, które są przez Google, czy przez Sony, czy przez Samsung na przykład zawalane są na nasz sprzęt, tak? I nam nie widzimy zbytnio różnicy. A czasami się wkurzamy, bo nie widzimy poprawy, tylko pogorszenie na przykład danej aplikacji. Także, no nie wiem, no tyle co mogłem pokazać. Usłyszeliście dźwięk, także możecie porównać sobie to też z YouTube, żeby nie był gołosłowny. Myślę, że to tyle. Jakby jakieś były pytania co do funkcjonowania Zetki MW600, zapraszam do rozmowy. Mogę jeszcze powiedzieć, że od godziny 14, teraz jest godzina przed 6, mam, jak widzicie może na ekranie u góry, 81% baterii. O 14 dzisiaj wyłączyłem zasilania.
Tak. I to nie jest szybko, to nie ucieka, no, bawię się, tak? To jest nowość. Mając dany telefon, pewien okres czasu nie będzie już takiej ucieczki pewnie procentowej. Poza tym, jak widzieliście, miałem ekran na full, jeżeli chodzi o podświetlenie, a to czerpie, to czerpie, to trzeba przyznać. Lepiej właśnie korzystać z takiej opcji, a więc z wyciszonym obrazem, tak można by było nazwać. To wszystko. Dziękuję, pozdrawiam, na razie.